Zobaczcie, nasz czarny diabeł troszeczkę potrzebuje.
Ponieważ jest w tym roku obchodzimy 550. rocznicę urodzin Mikołaja Kopernika, postanowiliśmy, że zorganizujemy ten festiwal pod hasłem Wstrzymał słońce, ruszył ziemię.
Budujemy roboty i moduły, dzięki którym wykonujemy misje na stole konkursowym.
Paliliśmy ławkę, czyli propan-butan, zapalanie wodoru oraz coś wybucha, coś wylatuje i na pewno wszystkim to ciekawi.